Witamy serdecznie na naszym kanale. Ponad 25 tysięcy euro przyniosły sprzedającym 10 przedmiotów antykwariatu. Które to dokładnie? Odkryjcie to teraz, śledząc ranking najdroższych licytacji na stronie Violity z różnych kategorii w listopadzie. Rozpoczynamy od 10. miejsca, które zajęła żeliwna rzeźba Wiosna z Amurem. Powstała w drugiej połowie XX wieku w odlewni żeliwa w Kasli. Najcenniejszym obiektem w kategorii wyroby z metali okazała się być ta rzeźba sprzedana za 874 euro. Na dziewiątym miejscu znalazła się niezwykle rzadka rzeźba porcelanowa Taras Hryhorowych Szewczenko w rekrutach. Wykonana w 1938 roku w spółdzielni Ceramik w Połonne. 35 spośród 46 egzemplarzy przyniosła sprzedającemu kwotę 927 euro. Ósme miejsce zajmuje zestaw niemiecki firmy Leica Camera, małoformatowy aparat fotograficzny dalmierzowy M2 z eksponometrem i 50 mm obiektywem. Licytacja tego legendarnego aparatu w dobrym stanie kolekcjonerskim zakończyła się kwotą 1131 euro. Siódme miejsce przypadło najdroższemu eksponatowi w kategorii malarstwo i grafika, obrazowi słynnego ukraińskiego malarza z Zakarpacia, Gawryły Martynowicza Glyka. Martwa natura, żonkile i tulipany, namalowana przez artystę w 1973 roku, znalazła nowego właściciela za 1241 euro. Na szóstym miejscu za cenę 1266 euro uplasował się rzadki artefakt bukinistyczny z 1825 roku. Zbiór wierszy Dumy, poety i rewolucjonisty Kindrata Fedorowycza Rylejewa, który po powstaniu dekabrystów i egzekucji autora był skazany i niszczony. Listopad był niezwykle gorący w dziale meble, oświetlenie i dekoracje, gdzie kupujący rywalizowali o zabytkowy stół z dębu, ozdobiony rzeźbionymi głowami lwów. Zwycięska oferta przyniosła sprzedającemu 2088 euro. Czwarte miejsce zajął najcenniejszy eksponat w dziale falerystyka, rzadki krzyż świętego Jerzego IV stopnia, którym odznaczony był maszynowy konduktor parowca Irtysz, uczestniczący w bitwie pod Tsushimą w 1905 roku. Za ten unikatowy przedmiot zapłacono 2635 euro. Na trzecim miejscu naszego rankingu znalazł się wykwintny zestaw kawowy, składający się z 5 przedmiotów, wykonany przez pruskich jubilerów w XIX wieku ze srebra o próbie 800 i ogólnej wadze prawie 4 kg. Kolekcjoner nabył ten kosztowny eksponat z kategorii stołowe srebro za 2698 euro. Po raz drugi z rzędu najdroższym przedmiotem w dziale horologia został zegarek kieszonkowy domu handlowego Paweł Bur. Tym razem był to zegarek w kopercie z 14-karatowego złota, wyprodukowany na początku XX wieku. Został sprzedany za kwotę 4175 euro. Niekwestionowanym liderem naszego rankingu została moneta z czasów panowania wielkiego księcia Siedmiogrodu, Michała I.
Licytacja niezwykle rzadkiego talara wybitego w 1665 roku w mennicy miasta Braszów rozpoczęła się od 2450 euro, a zakończyła się na imponujących 8072 euro. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmików o najdroższych przedmiotach antykwariatu. Chrońmy historię razem z Violity.